Piotr Woźniak-Starak zginął w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ostatecznie jego szczątki spoczęły na Powązkach. Jak wygląda jego grób pierwszego listopada? Piotr Woźniak-Starak zginął w tragicznym wypadku. W nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, na jeziorze Kisajno doszło do wstrząsających wydarzeń. Jego śmierć wstrząsnęła Polską. Młody, pełen pasji producent miał jeszcze tyle do zaoferowania i tyle lat życia przed sobą. Był tuż przed premierą swojego najnowszego filmu Ukryta Gra, a także miał do realizacji mnóstwo innych planów, których nie zdążył sfinalizować. Piotr robił w życiu różne rzeczy, dopiero współpraca przy tworzeniu filmów sprawiła, że odnalazł prawdziwe powołanie. Sztuka kochania. Historia Michaliny Wisłockiej, Bogowie o losach profesora religii, odniosły wielki sukces. Jego odejście pozostawiło wielką pustkę. Tydzień po odnalezieniu ciała Woźniaka-Staraka rozpoczęły się uroczystości pogrzebowe. Ceremonia pożegnalna została rozłożona na dwa dni. dwudziestego dziewiątego sierpnia odbyła się msza święta w kościele P W Świętego Józefa Oblubieńca w Konstancinie Jeziornym. Natomiast następnego dnia, tylko w obecności najbliższej rodziny, jego prochy w urnie zostały złożone na Mazurach, w rodzinnej Fuledzie, co wzbudziło sporo kontrowersji, więc przeniesiono je na Powązki. Jak wygląda grób Piotra Woźniaka-Staraka pierwszego listopada? Miejsce spoczynku Piotra Woźniaka-Staraka od początku budziło zainteresowanie mediów i niemałe kontrowersje. Początkowo pochowano go na terenie posiadłości w Fuledzie. Okazało się jednak, że grób nie spełnia wymogów stawianych katakumbom, co skończyło się procesem w giżyckim sądzie, w wyniku którego pochówek uznano za nielegalny. Policja w lutym dwa tysiące dwudziestego roku wnioskowała o ukaranie wuja producenta, Mirosława S., który złożył prochy swojego siostrzeńca w murowanym grobie na terenie posesji w Fuledzie. Mężczyzna złożył wówczas obszerne wyjaśnienia i nie przyznał się do zarzucanego mu czynu.
Sąd przeprowadził postępowanie dowodowe i przesłuchał świadków. Ostatecznie, w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, sąd uznał winę oskarżonego, ale odstąpił od wymierzenia kary, obciążając go jedynie kosztami sądowymi. Rodzina Piotra Woźniaka-Staraka postanowiła przenieść jego prochy na Powązki. W maju w sieci pojawiły się zdjęcia miejsca spoczynku producenta. Początkowo pomnik wyglądał dosyć skromnie, ale zakładano, że to stan przejściowy. Obecnie po symbolicznej mogile nie ma śladu, a w jej miejscu stanęło okazałe mauzoleum. Grobowiec powstał we Włoszech z wysokiej klasy kamienia w kolorze jasnego beżu. Do Polski został przewieziony we fragmentach i złożony na Powązkach. Od frontu zdobi niezwykły kuty świecznik w kształcie gałęzi drzew. Przypomina te przedwojenne, które przeważały na cmentarzu. Idealnie wpisuje się w charakter oraz architekturę nekropolii. pierwszego listopada przy mauzoleum stoi kilka zniczy, a pod szybą ze świecznikami leży jedna róża.